Tu RadyjkoDorota.
A co jeśli w twojej rodzinie istnieje Upside Down? Miejsce, gdzie ukryto tych, o których nie wolno było mówić. A ich historie wracają dziś właśnie przez ciebie. Hej na dobrych frekwencjach, tu Dorota. Tym razem zanurzymy się w mroczny, pełen napięcia świat Stranger Things. Ale to będzie tylko brama, bo za tą bramą kryje się coś więcej. Historia, którą noszą setki rodzin. Może i twoja. Dziś opowiem ci o tym, jak wykluczenie jednego członka rodu potrafi wywołać falę zdarzeń tak potężną, że kolejne pokolenia, jak bohaterowie Hawkins, ruszają do walki z cieniem, którego nawet nie znają. Pamiętasz tajemnicze zniknięcie Willa Byersa? Dla wielu widzów to początek przygody, ale w ujęciu systemowym to symbol. A zaginięcie dziecka to nie tylko fizyczna nieobecność. To może być także symboliczne wykluczenie, przerwana więź, miejsce w systemie, które nagle staje się puste. A kiedy w rodzinie pojawia się pustka, system natychmiast nas wzywa, byśmy ją wypełnili i przywrócili zapomnianych. W rodzinie Byersów to wołanie słychać w każdym oddechu Joyce, w drżeniu jej rąk, w obłędnej determinacji, by go odnaleźć. Bo każdy system, tak jak widać w ustawieniach Hellingera, nie znosi braków. Czas na postać, która nosi traumę całej rodziny. Jedenastka. Dziewczynka wyjęta ze swego świata, oderwana od matki. Wychowywana w laboratorium, w którym przemoc i izolacja były codziennością. W ustawieniach systemowych mówimy, to co zostało wyparte, wróci, czasem w formie potwora. Jedenastka to nie potwór, to bolesna pamięć, to echo wykluczonych, odrzuconych babek, zapomnianych matek, przemilczanych przodków. Uosabia wszystko, co rodzina próbuje ukryć. Traumy, słabości, niesłuszne wybory, zakazane miłości. A teraz czas na prawdziwą historię rodu. Wyobraź sobie ród, kilka pokoleń wcześniej. Mężczyzna, który kochał inaczej niż było mu wolno. Kochał mężczyznę. W czasach, gdy za taką miłość płaciło się społecznym wyrokiem, a często umieszczeniem w szpitalu psychiatrycznym. I wyobraź sobie, że jego babka, piękna, odważna kobieta, która pokochała mężczyznę nie będącego jej mężem. Pokochała bardziej niż powinna i za tę miłość zapłaciła utratą wolności. To ona znalazła się w szpitalu psychiatrycznym. Zamknięta, by przestała psuć reputację rodu. To była pierwsza rana. Pierwsza jedenastka tej rodziny.
Dwa pokolenia później jej wnuk. On również pokochał mężczyznę. Ale jak Will schowany w Upside Down, jego miłość musiała żyć w mroku. Rodzina nie mogła tego znieść i znów skandal zamieciono pod dywan. Tak robią rody, które boją się prawdy. A system? Systemowe sumienie czekało, aż ktoś to wszystko domknie i ujawni prawdę. Stranger Things uczy nas jednego. Trauma wraca. Dotąd, aż zostanie uznana. W serialu dopóki jedenastka jest traktowana jako eksperyment, potwór, błąd, dopóty Hawkins tonie w chaosie. Ale kiedy dostaje miejsce, kiedy Mike mówi jej, jesteś częścią nas, świat zaczyna się porządkować. Tak samo jak w rodzie, o którym opowiadam. Dziś żyje w nim kolejny młody mężczyzna. Potomek, który niesie w sobie historię pra, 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 pra babki i dziadka, którzy kochali wbrew zasadom. On czuje ich ból tak, jak Will czuł obecność Demogorgona. Czuje tę tęsknotę za prawdą, która nigdy nie mogła być wypowiedziana. Niesie coś, co nie jest jego. To on, zupełnie jak jedenastka, przynosi uzdrowienie. Bo jemu wreszcie wolno powiedzieć, kocham tak, jak kocham i to też jest miłość. System uzdrawia się wtedy, kiedy mrok zostaje rozproszony przez światło. Stranger Things pokazuje piękną prawdę. Mrok nie znika, gdy go zwalczasz. Mrok znika, gdy dasz mu miejsce, gdy wszystko wyjaśnisz, gdy nazwiesz traumę po imieniu. W ustawieniach Hellingera mówimy, że miłość porządkuje, prawda uzdrawia, a uznanie przynosi spokój. Uzdrowienie nie polega na tym, by potępić przeszłość, ani by ją wymazać, ale by powiedzieć: widzę was, widzę waszą miłość, nawet jeżeli świat jej nie rozumiał. I nagle system się uspokaja, jak w Hawkins, kiedy Will wraca do domu. Dziękuję, że towarzyszysz mi w tej niezwykłej podróży przez Hawkins, laboratoria, Upside Down i przez rodzinny system, który szuka pełni. Niech jedenastka przypomni ci, że każde wykluczenie wraca w kolejnych pokoleniach, ale tylko po to, by ostatecznie zostać przyjęte z miłością. Życzę ci odwagi, by spojrzeć na własne schematy i pozwolić, by prawda w końcu wyszła na światło dzienne. Zanim to się stanie, od razu ustaw się na dobre frekwencje. I do usłyszenia. Tylko w Radyjku Dorota.